Dzień dobry. Jadę na spacer, pewnie na górę Szymona. Temperatura w Piasecznie minus dwa. Jedziemy. Na C B Radiu mówiono, że na trasie Piaseczno-Magdalenka, czyli droga siedemset dwadzieścia jeden, jest zablokowana koło nowego wiaduktu wybudowanego. Społeczeństwo chodzi po pasach na okrągło, jakiś protest, ale jaki nie wiem, nie mam zielonego pojęcia. Kierowcy wściekli, bo wiadomo, utrudnienia. Tak, to jest to wojewódzka droga, gdzie tiry na okrągło ciężarówki idą. Już jakieś nowobogackie i już im się nie podoba, że Puławska bis tamtędy idzie. Tak zwana obwodnica, no. Na pewno robota Platformy.
Takie fajne sucharki kupiłem. O, gdzieś z Podkarpacia, bardzo dobre zresztą. Złoty dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli dwa złote. No, ale, ale jest co czasami pochrupać, jak to się mówi.
Ale słońce daje, ale słońce daje w niektórych miejscach. Dobra. Idziemy. Wziąłem kaczkom jakieś tam groch, coś tam.
Ładnie to wygląda. O, piesek lata sobie. Teraz schowamy klucze, bo znów brzęczą. O, pod szyjkę zaciągniemy. Nie jest taki no strasznie mróz, także kurtkę wziąłem taką trochę luźną, jak to się mówi. <coughs> No, tutaj wszystko jest skute lodem do cypelka. Za cypelkiem, koło cypelka nie ma lodu. Tam wiatr urzęduje i rozwiewa, podejrzewam, i nie pozwoli zamrozić. Nie wiem, czy sprawa fizyki mówi o co innego, ale, ale jest tak. Chyba. Mili Państwo, zima. Jakoś, nie wiem, godzinkę temu oglądałem na komórce, bo przyszło mi z YouTube, że dziękują za opinię. No i akurat tam amerykańska, jak, jakiś kawałek amerykański filmu ktoś puścił z Minnesoty. Paraliż ca cały, niesamowicie, Armageddon. Pokazane ujęcie z mostu jakiegoś, szos autostrady. Samochody ciężarowe, piruety, osobówki piruety, do rowu, to tu, to tam. Policja stała po środku, <laughs> nie wiedzieli co w ogóle, znaczy na sygnałach, no ale co zrobić. Ale oglądałem to tak przez pięć minut, to od cholery ciut, ciut, że tak powiem, samochodów poleciało. No niestety, zima daje się we znaki. A jeszcze nasze społeczeństwo ogólnie w całym świecie lubi, lubi ognia, ognia, jak to się mówi, nieodpowiednio do warunków. No i są skutki. Jak się jedzie odpowie- odpowiednią prędkością, ja już się przekonałem, to cię nie zarzuci.
Tu nie ma kaczuchów. Wyniosło ich, prawdopodobnie siedzą, siedzą na tym, na jeziorce po drugiej stronie wału. Tak mi się wydaje. Bo nie ma śladu. Tu jest wiaterek, no niestety zachodni. Z zachodu. Taki trochę nieprzyjemny, powiedział. Ktoś tam próbuje sił na siłowni. A tu jest ten kawałek taki, o, i tutaj morsy przychodzą. Także macie możliwość. O, jak strasznie zawiało teraz. O, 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 o. Jakby było, nie wiem, z dziesięć stopni mrozu z tym wiatrem tak poszło. Chwila, moment, paluchy. Już muszę rękę drugą wziąć. Dam radę. Dwie dziewczyny lecą sobie. Na zdrowie. Zazdroszczę im, ja nie mogę niestety. Kiedyś doktora pytałem. Mówię, nie. Mówię, niech pan nie ryzykuje. Były dwa zawały, to, to różnie bywa. Zresztą stawy biodrowe siadają. Do remontu, jak to się mówi, to też nie pozwalają. Wczoraj nie byłem. Wczoraj chyba i przedwczoraj nie, wczoraj nie byłem na spacerku i już tak zwane zakwasy. Kurczę. No ale nic. Idziemy. Zdrowie w nich tryska. O, jak pięknie tu świeci słoneczko. Już się przesunęło z typowego wschodu w kierunku tam południa mniej więcej. Są kaczki. Są kaczki. Są kaczuchy. Chodźcie. Taś, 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 taś. Taś, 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 taś. Czekajcie, bo muszę otworzyć, bo inaczej mi się nie uda to.
Żeby tu nie wpaść do wody czasami. Zaraz, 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 towarzystwo. Oj, jak ładnie leciały kaczki, o rany. Człowiek nie ma drugiej ręki.